Kiedy miałam dwadzieścia osiem lat, moje życie kręciło się wokół liczb i logiki, uwięzionej w laboratoryjnej precyzji analityka danych w dużej korporacji. Moje dni wypełniało bezszelestne stukanie w klawiaturę, nocami zaś znajdowałam ucieczkę w światach stworzonych przez innych w książkach. Od zawsze byłam czytelniczką, pochłaniającą słowa jak spragniona ziemia deszcz. Kiedy więc usłyszałam o elitarnym, choć nieoficjalnym, klubie książki w mojej dzielnicy, klubie literackim Pegaz, poczułam iskierkę nadziei. Lidia, założycielka i niekwestionowana królowa w Pegaza, była osobą, która emanowała aurą wyższości, a jej słowa potrafiły być ostrzejsze niż brzytwa. Ale klub był jedynym miejscem, gdzie czułam, że mogę spotkać ludzi, którzy równie mocno co ja kochają literaturę. Poza tym, w tamtym czasie, naprawdę chciałam się dopasować. Wkradłam się do Pegaza na wpół nieśmiało, na wpół zdesperowana. Lidia powitała mnie z uprzejmą rezerwą, która szybko przerodziła się w coś, co mogłam jedynie określić jako chłodną tolerancję. Klub, z jego lśniącym stołem z mahoniu i eleganckimi filiżankami do herbaty, był ucieleśnieniem ambicji Lidii. Ich wybory książek były zawsze ambitne, często oscylowały wokół klasyki lub najnowszych, nagradzanych dzieł, a dyskusje, pod czujnym okiem Lidii, bywały intensywne i onieśmielające. Odczuwałam subtelne napięcie, jak struna, która za mocno została naciągnięta. Wiedziałam, że mój sposób myślenia, mój otwarty, intuicyjny odbiór literatury, często stał w sprzeczności z ich pedantyczną analizą. Byłam tą, która czerpała radość z samej opowieści, podczas gdy oni szukali ukrytych znaczeń i intertekstualnych odniesień. Często, gdy chciałam podzielić się moją, bardziej emocjonalną, perspektywą na daną książkę, Lidia zbywała mnie lekceważącym gestem lub komentarzem, że to zbyt sentymentalne dla prawdziwej dyskusji. Pamiętam szczególnie jedną dyskusję, która, jak teraz rozumiem, była zwiastunem nadchodzącej burzy. Czytaliśmy powieść Marii Kowalskiej, autorki, która z pasją opisywała wewnętrzne życie swoich bohaterów, ich marzenia, lęki, ich nierzadko cichy bunt. Była uwielbiana przez członków Pegaza, a Lidia, ku mojemu zaskoczeniu, traktowała ją z niemalże nabożnym szacunkiem. Kiedy nadeszła moja kolej, aby wyrazić opinię, opowiedziałam o tym, jak bardzo poruszył mnie fragment dotyczący samotności głównej bohaterki, o jej cichym buncie przeciwko społecznym oczekiwaniom. Powiedziałam, że czułam się tak, jakbym patrzyła na moją własną duszę, odbitą w lustrze. Cisza, która nastąpiła, była ciężka, przesiąknięta niezrozumieniem. Lidia spojrzała na mnie z pobłażliwym uśmiechem, który nigdy nie sięgał jej oczu. Elu, rozumiem, że jesteś osobą wrażliwą, zaczęła, a jej głos był aksamitnie gładki, ale lodowaty, ale tutaj staramy się analizować tekst, a nie rzucać się w wir osobistych fantazji. To nie jest grupa terapeutyczna, kochanie, poczułam, jak cała krew odpływa mi z twarzy.
Pozostałe członkinie klubu, w większości starsze, zamożne kobiety, rzuciły mi przelotne, współczujące spojrzenia, zanim powróciły do swoich pokrętnych analiz symboliki kwiatów w trzecim rozdziale. Wiedziałam wtedy, że to nie jest miejsce dla mnie, ale moja desperacja, by należeć, była zbyt silna. Wierzyłam, że z czasem Lidii i reszcie uda się dostrzec we mnie coś więcej niż tylko wrażliwą osobę. To pragnienie przynależności, to ciche, rozpaczliwe dążenie do bycia zaakceptowaną sprawiało, że zaciskałam zęby i znosiłam wszystko. Moje uwagi były odrzucane, moje interpretacje bagatelizowane, a moja obecność traktowana jak niepotrzebny dodatek. Czułam się niewidzialna, rozmyta, jak blady cień rzucony na tle ich jaskrawych, pewnych siebie osobowości. Wiedziałam, że Lidia i jej klikę bawiło moje zakłopotanie, moja cicha reakcja na ich uszczypliwości. Widzieli we mnie słabość, coś, co można było wyśmiać, a potem odrzucić. Ale ja wciąż tam byłam, miesiąc po miesiącu, mając nadzieję, że w końcu zobaczę ich akceptację. Że pewnego dnia Lidia spojrzy na mnie i zobaczy we mnie nie tylko słabe ogniwo, ale prawdziwą, wartościową członkinię. Incydent, który wszystko zmienił, wydarzył się tuż przed świętami Bożego Narodzenia. Był to czas, kiedy klub miał wybierać książkę na następny rok. Ten wybór był zawsze uroczysty, niemalże rytualny. Każda z nas miała przedstawić swoją propozycję i krótkie uzasadnienie. Przez tygodnie przygotowywałam się, wybierając Wysokie progi autorstwa Andrzeja Stasiuka, powieść, która w przejmujący sposób poruszała temat samotności i poszukiwania własnego miejsca w świecie. Uważałam, że jest to dzieło głębokie, które mogłoby otworzyć dyskusję na wiele ważnych tematów. Gdy nadszedł dzień spotkania, sala Lidii była pełna. Lśniły świece, a na stole parowała aromatyczna herbata. Powietrze było ciężkie od oczekiwania. Lidia, jak zawsze, siedziała u szczytu stołu, emanując kontrolą. Gdy nadeszła moja kolej, by zaprezentować książkę, poczułam mrowienie w opuszkach palców. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam mówić o prozie Stasiuka, o jego liryzmie, o jego zdolności do uchwycenia sedna ludzkiego doświadczenia. Czułam, że mój głos drży, ale starałam się zachować spokój. W połowie zdania Lidia podniosła dłoń, gestem, który znałam zbyt dobrze. Zawsze tak robiła, gdy uznawała, że ktoś zboczył z właściwej ścieżki. Elu, Elu, powiedziała, a jej ton ociekał fałszywym współczuciem, jesteś taka słodka. Ale my tutaj szukamy książek, które naprawdę wyzwą nas intelektualnie. Coś, co ma głębię, a nie tylko opowieść o smutnych ludziach w szarej rzeczywistości. Poczułam, jak rumieniec wpełza mi na policzki, jak fala gorąca. Ale to, co wydarzyło się potem, było gorsze. Lidia odwróciła się do reszty klubu, a jej głos stał się głośniejszy, bardziej oficjalny. Pani Elżbieta, rzekła, używając mojego pełnego imienia, co zawsze było sygnałem, że robi się poważnie, wydaje się, że nie rozumie istoty naszego klubu. Myślę, że o nie jesteś na naszym poziomie.
Szukamy kogoś, kto potrafi współgrać z naszym intelektualnym środowiskiem, a nie kogoś, kto spowalnia nasze dyskusje. Z przykrością muszę poinformować, że w przyszłym roku nie będziesz już członkinią klubu literackiego Pegas. Słowa Lidii uderzyły mnie jak lodowata fala. Poczułam, jak moje serce zamiera w piersi. Reszta kobiet siedziała w ciszy, żadna z nich nie zaprotestowała. Niektóre spuściły wzrok, inne patrzyły na mnie z mieszaniną zakłopotania i ulgi. Żadna z nich nie próbowała mnie bronić. Byłam kompletnie zszokowana. Myślałam, że to jakiś okrutny żart. Moja książka, otwarta na konkretnej stronie, leżała na mahoniowym stole, jak dowód mojej naiwności. W tamtej chwili wszystko, co czułam, to palący wstyd i ból, fizyczny ból w klatce piersiowej. Moje ciało zesztywniało. Chciałam uciec, zniknąć. Ale nogi odmawiały posłuszeństwa. Czułam się tak, jakby ktoś wyciągnął dywan spod moich stóp, a ja zawisłam w nicości. Wstałam zwolna, niemal mechanicznie. Moja twarz, czułam, była kamienna. Nie powiedziałam ani słowa. Nie mogłam. Bałam się, że jeśli otworzę usta, to wydobędzie się z nich jedynie łamiący się szloch. Zabrałam swoją książkę, którą tak starannie wybrałam, i bez słowa opuściłam pokój, zostawiając za sobą gęstą ciszę, która zdawała się podążać za mną jak cień. Następne tygodnie były otchłanią. Moje życie, dotąd uporządkowane i przewidywalne, rozsypało się w drobne kawałki. Znalazłam się w stanie głębokiego szoku i niedowierzania. Ból był wszechobecny, pulsujący, niczym stuczone serce. Poczucie naruszenia było tak silne, że ledwo mogłam oddychać. Byłam odizolowana, nie miałam do kogo się zwrócić. Mój partner, Marcin, pracował długie godziny, a moje przyjaciółki, cóż, nigdy nie miałam wielu, a te, które miałam, nie rozumiały, dlaczego tylko klub książki mógł mnie tak zniszczyć. Nie rozumiały, że dla mnie to było coś więcej, to była akceptacja, przynależność, nadzieja na zrozumienie. Zarzuciłam czytanie, które dotychczas było moją ucieczką. Same książki, które tak kochałam, teraz wydawały się wyśmiewać moje nieszczęście. Moje mieszkanie stało się moją twierdzą i moim więzieniem. Często siedziałam w ciemności, wpatrując się w ścianę, a w głowie rozbrzmiewały echa słów Lidii. Byłam bezrobotna, bo równocześnie z utratą przynależności do klubu straciłam też pracę redukcję w firmie, jak mi powiedziano. Byłam zdruzgotana, zrujnowana i finansowo, i emocjonalnie. Musiałam podjąć dorywcze prace, by związać koniec z końcem. Tłumaczyłam teksty, pisałam artykuły na zlecenie, cokolwiek, co pozwoliło mi opłacić rachunki. Było mi ciężko, bardzo ciężko. Pamiętam jeden wieczór, gdy siedziałam w moim małym mieszkaniu, a jedynym światłem było migoczące światło ulicznej latarni. Trzymałam w ręce stary notatnik, pusty.
Przez długi czas patrzyłam na jego czyste strony, a potem, niemal z przymusu, zaczęłam pisać. Początkowo były to tylko chaotyczne myśli, strumień świadomości bólu i wściekłości. Ale z czasem, w miarę jak słowa płynęły, zaczęły przybierać kształt. Opisywałam moją podróż, moją miłość do książek, moje upokorzenie w klubie Pegas. Było to jak spowiedź, jak oczyszczenie. Każde napisane słowo było jak mały, ostry kamyk, który wyciągałam z rany. Pisanie stało się moim rytuałem, moją terapią. Zaczęłam też czytać, ale tym razem z inną intencją. Czytałam książki, które mówiły o odporności, o odnajdywaniu siły w sobie, o ludziach, którzy mimo przeciwności losu znajdowali swoją drogę. Pożerałam biografie pisarzy, którzy również doświadczyli odrzucenia i wątpliwości. Ich historie, ich determinacja były dla mnie inspiracją. Zaczęłam dostrzegać, że ból, który czułam, nie był oznaką słabości, ale źródłem potencjalnej siły. Zrozumiałam, że moja wrażliwość, tak wyśmiewana przez Lidię, była tak naprawdę moją supermocą. Pozwalała mi głębiej przeżywać świat, widzieć go w bogatszych barwach, rozumieć niuanse ludzkich emocji, które Lidii i jej kręgowi umykały. Byłam jak roślina, która po silnej burzy traci swoje liście, ale której korzenie zapuszczają się głębiej, szukając nowej, życiodajnej gleby. Pewnego deszczowego popołudnia siedziałam w kawiarni z gorącą herbatą w dłoniach i patrzyłam na ulicę. Ludzie spieszyli się pod parasolami, każdy z nich zagubiony w swoim własnym świecie. Nagle, jak objawienie, przyszła mi do głowy myśl. A co, gdybym założyła własny klub książki? Klub, który byłby wszystkim tym, czego w Pegas nie był. Otwarty, inkluzywny, bez zadęcia, bez oceniania. Klub, w którym liczyłyby się szczere emocje, a nie tylko intelektualne popisy. Początkowo pomysł wydawał się absurdalny. Ja. Ktoś tak nieśmiały i niedoświadczony jak ja. Ale im dłużej o tym myślałam, tym bardziej ten pomysł nabierał kształtów. Zaczęłam od małego ogłoszenia na lokalnej grupie w mediach społecznościowych. Opisałam moją wizję, poszukuję pasjonatów czytania. Chcesz dzielić się swoimi przemyśleniami w swobodnej, otwartej atmosferze? Bez oceniania, bez snobizmu, tylko czysta miłość do literatury. Nie spodziewałam się zbyt wiele, ale ku mojemu zaskoczeniu zgłosiło się kilka osób. Spotkaliśmy się w tej samej kawiarni. Była tam studentka, starszy pan na emeryturze, młoda mama. Różni ludzie z różnych środowisk, ale wszyscy z tą samą iskrą w oczach, gdy rozmawiali o książkach. Początkowo moje serce biło jak oszalałe, ale kiedy zaczęliśmy rozmawiać, poczułam, że jestem w końcu tam, gdzie powinnam być. To był klub książki i Nowe Horyzonty. Mój klub rósł powoli, ale organicznie.
Zaczęliśmy spotykać się co dwa tygodnie, a nasze dyskusje były żywe, pełne autentycznych emocji. Ludzie czuli się swobodnie, dzielili się swoimi osobistymi doświadczeniami, które wiązały się z przeczytanymi książkami. Było to dokładnie to, czego pragnęłam. W tamtym czasie nadal byłam ostrożna, nadal czułam cień Lidii nade mną, ale każdy udany wieczór, każde szczere słowo, było małą cegiełką budującą moją pewność siebie. W miarę jak nabierałam pewności, rosła też moja determinacja. Pomyślałam, skoro stworzyłam coś z niczego, to może mogę zrobić coś jeszcze większego? Coś, co symbolicznie zamknęłoby ten rozdział mojego życia. Wiedziałam, że ulubioną autorką klubu w Pegas, zwłaszcza Lidii, była Maria Kowalska. Jej książki były świętością niedostępną dla zwykłych czytelników, co Lidii szczególnie się podobało. I wtedy przyszedł mi do głowy szalony, wręcz zuchwały pomysł. A co, gdybym zaprosiła Marię Kowalską na spotkanie z moim, naszym klubem książki i Nowe Horyzonty? Byłby to ostateczny dowód na to, że prawdziwa literatura nie potrzebuje snobistycznych filtrów, by dotrzeć do serc ludzi. Zdawałam sobie sprawę, że to marzenie graniczy z niemożliwością. Maria Kowalska była autorką znaną, nagradzaną, rozchwytywaną. Ale determinacja, która we mnie narastała, była silniejsza niż lęk. Poświęciłam każdą wolną chwilę na poszukiwania. Sprawdzałam wydawnictwa, agencje literackie, przeszukiwałam internet w poszukiwaniu jakiegokolwiek śladu, jakiegokolwiek sposobu na dotarcie do niej. Wysyłałam e-maile, na które nikt nie odpowiadał. Czułam się jak Don Kichot, walczący z wiatrakami. Ale nie poddawałam się. Przypominałam sobie moment, gdy Lidia wyrzuciła mnie z klubu. Ten ból stał się moją siłą napędową. W końcu, po miesiącach nieustannych prób, natrafiłam na informację o małym, niezależnym festiwalu literackim, na którym Maria Kowalska miała być gościem. Czułam, że to moja jedyna szansa. Napisałam do organizatorów festiwalu, opisując moją historię, moją pasję do literatury i moją wizję prawdziwego, otwartego klubu książki. Podkreśliłam, że jej książki były dla mnie swego rodzaju schronieniem i inspiracją, gdy zmagałam się z poczuciem odrzucenia. Nie prosiłam o wiele, jedynie o możliwość krótkiego spotkania, aby osobiście przekazać jej zaproszenie. Ku mojemu absolutnemu zaskoczeniu dostałam odpowiedź. Organizatorzy byli poruszeni moją historią. Obiecali, że przekażą moją prośbę autorce. Czekałam, a każdy dzień wydawał się trwać wiecznie. A potem, pewnego ranka, gdy otwierałam skrzynkę e-mailową, zobaczyłam wiadomość, która sprawiła, że krew zastygła mi w żyłach. Była od asystentki Marii Kowalskiej. Autorka, poruszona moją historią i pasją, zgodziła się na spotkanie. Nie tylko to.
Zgodziła się na przyjazd do naszego klubu i na spotkanie z czytelnikami, jeśli uda mi się zorganizować odpowiednie miejsce. W tamtej chwili światło w moim pokoju zdawało się jaśnieć. Poczułam, jak spływa na mnie fala ulgi, po której nastąpił przypływ czystej, niczym niezmąconej radości. To był ten punkt zwrotny. To był moment, w którym poczułam, że odzyskuję kontrolę nad moim życiem. Moja wewnętrzna decyzja, aby przestać się ukrywać i zacząć działać, zaczęła przynosić owoce. To nie była zemsta, nie w taki sposób. To było coś o wiele bardziej osobistego i potężnego, to była reklamacja. Reclamation mojego głosu, mojej wartości i mojego miejsca w świecie, który próbował mnie odrzucić. Wiadomość o tym, że Maria Kowalska ma odwiedzić nasz skromny klub, rozniosła się jak błyskawica. Nagle nowe horyzonty stały się tematem rozmów w mieście. Musiałam szybko znaleźć większe miejsce na spotkanie, bo kawiarnia nie pomieściłaby wszystkich zainteresowanych. Z pomocą członków mojego klubu, którzy byli tak samo podekscytowani jak ja, udało nam się wynająć salę w lokalnym centrum kultury. Była to duża, przestronna sala z małą sceną i rzędami krzeseł. Czułam, jak rośnie we mnie nowa energia, a lęk, który tak długo mnie paraliżował, ustępował miejsca spokojnej determinacji. Oczywiście wiadomość dotarła również do Lidii. Nie miałam zamiaru jej informować, ale wieści szybko się rozchodzą. Kilka dni przed wydarzeniem dostałam od niej e-maila. Krótkiego, rzeczowego. Pisała, że słyszała o moich ambitnych planach i że z ciekawości może wpadnie. Czułam w tym tonie nutę pogardy, ale i zaskoczenia. Wiedziałam, że to nie jest tylko ciekawość. To była próba odzyskania kontroli, próba pokazania, że nadal trzyma rękę na pulsie. Ale ja już nie byłam tą Elą, którą Lidia tak łatwo mogła zdominować. Nadszedł dzień spotkania. Sala w Centrum Kultury była wypełniona po brzegi. W powietrzu unosiło się napięcie i ekscytacja. Wiele twarzy było mi znanych z mojego klubu, ale widziałam też wiele nowych, ciekawskich spojrzeń. I wtedy, pośród tłumu, dostrzegłam Lidię. Stała z tyłu sali, otoczona kilkoma członkiniami Pegaza, a na jej twarzy malowało się coś, co mogłoby być zaskoczeniem, a może nawet irytacją. Była tam również pani Barbara, jedna z najstarszych i najbardziej szanowanych członkiń Pegaza, która zawsze traktowała mnie z pewną dozą uprzejmości, choć nigdy nie interweniowała, gdy Lidia mnie poniżała. Patrzyła na mnie z mieszaniną zdumienia i podziwu, a w jej oczach dostrzegłam coś, czego nigdy wcześniej tam nie widziałam, rodzaj cichego przeproszenia. Kiedy Maria Kowalska weszła na scenę, w sali zapanowała cisza.
Była to kobieta o spokojnym uśmiechu i mądrych oczach, która emanowała ciepłem. Przywitała się z publicznością, a potem spojrzała na mnie, skinęła głową i powiedziała: zanim zaczniemy naszą rozmowę o literaturze, chciałabym podziękować niezwykłej osobie, bez której to spotkanie nie byłoby możliwe. Elu, dziękuję Ci za Twoją pasję, determinację i za stworzenie tego miejsca, gdzie książki są kochane takimi, jakimi są, jako źródło zrozumienia i połączenia. Jej słowa, wypowiedziane spokojnym, ale stanowczym głosem, były jak balsam dla mojej duszy. Poczułam, jak moje serce bije mocno, ale tym razem nie z lęku, lecz z głębokiej, wewnętrznej satysfakcji. W trakcie dyskusji Lidia próbowała kilkakrotnie zabrać głos, zadając pytania o wydźwięku intelektualnym, próbując przekierować rozmowę na swoje tory, tak jak zawsze robiła w Pegazie. Ale Maria Kowalska z niezwykłą gracją, delikatnie, acz stanowczo, sprowadzała ją na ziemię, podkreślając znaczenie emocjonalnego rezonansu i osobistego doświadczenia z książką. Słowa mają moc, powiedziała autorka, patrząc prosto na Lidię, choć jej głos był spokojny, ale prawdziwa siła opowieści leży w tym, jak dotykają serca, a nie tylko umysłu. Lidia zbladła. Jej dotychczasowa arogancja ustąpiła miejsca konsternacji, a potem cichej, niemal niewidocznej panice. Czuła, że traci kontrolę, że jej świat, jej wyobrażenie o literaturze zostało podważone przez kogoś, kogo szanowała. Kulminacją wieczoru było pytanie od jednego z nowych członków mojego klubu, młodego chłopaka, który nieśmiało zapytał autorkę, co sprawiło, że zgodziła się przyjechać do tak małego, nowego klubu. Maria Kowalska uśmiechnęła się, a jej wzrok spoczął na mnie. Dostałam wiele zaproszeń od dużych instytucji, od wielkich, uznanych klubów, powiedziała, a jej głos niósł się po sali. Ale historia Eli, jej determinacja, by stworzyć miejsce dla tych, którzy czują się niezrozumiani, jej pasja do autentycznego dzielenia się, to wszystko dotknęło mnie głęboko. Wierzę, że prawdziwa literatura kwitnie tam, gdzie jest szczere serce, a nie tylko wysokie progi intelektualne. Słowa Marii Kowalskiej były potężne. Były to słowa, które zmyły lata wątpliwości i upokorzeń. Poczułam, jak Lidia kurczy się w sobie, jej pewność siebie pryskała jak bańka mydlana. Widziałam, jak jej ramiona opadają, a wzrok staje się pusty. Była przyzwyczajona do bycia dominującą, do wyznaczania standardów, do wykluczania. Ale w tamtym momencie, w tej sali, to ona została zdetronizowana przez prawdę i autentyczność. Obserwatorzy, ludzie z klubów Pegas, którzy przyszli z ciekawości, teraz patrzyli na Lidię z zakłopotaniem. Czułam to. Ta dynamika władzy, która tak długo mnie paraliżowała, została odwrócona. Lidia straciła władzę, a ja, po raz pierwszy, poczułam się w pełni widzialna i doceniona. Po spotkaniu Lidia i jej grupa pośpiesznie opuściły salę. Nie podeszła do mnie, nie zamieniła słowa. Jej twarz była maską.
Ale widziałam spojrzenia innych członkiń Pegaza, które były pełne refleksji, a nawet podziwu. Pani Barbara, starsza kobieta, podeszła do mnie, ujęła moją dłoń i ścisnęła ją mocno. Wiedziałam, że masz w sobie coś niezwykłego, Elu, powiedziała cichym głosem. Przepraszam, że nie powiedziałam tego wcześniej. Jej słowa były małym, ale znaczącym gestem pojednania, a ja przyjęłam je z wdzięcznością. To nie był triumf złośliwości, lecz triumf prawdy. W tamtej chwili poczułam, jak ogromny ciężar zsuwa się z moich ramion. Było to poczucie uwolnienia, głębokiej satysfakcji, która nie wynikała z zemsty, lecz z samorealizacji. Maria Kowalska przed odejściem podała mi dłoń. Kontynuuj to, co robisz, Elu, powiedziała. Świat potrzebuje więcej takich ludzi jak ty. Jej słowa utwierdziły mnie w przekonaniu, że to, co robiłam, było właściwe, ważne. Moje życie po tym wydarzeniu nabrało zupełnie nowego znaczenia. Klub Książki i Nowe Horyzonty rozkwitł, przyciągając coraz więcej osób, które pragnęły prawdziwego, otwartego dialogu o literaturze. Już nie czułam potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Moja wartość nie była już zależna od zewnętrznego potwierdzenia, od aprobaty Lidii czy kogokolwiek innego. Zrozumiałam, że prawdziwa siła tkwi w autentyczności, w byciu wiernym sobie, nawet gdy świat próbuje cię zmienić. Spójrzcie na mnie teraz. Siedzę tu przed wami, opowiadając moją historię. Kiedyś byłam cicha, bałam się mówić, czułam się niewidzialna. Ale ta podróż, ten ból, te zwycięstwa uczyniły mnie silniejszą. Zrozumiałam, że każdy z nas ma w sobie potencjał do stworzenia czegoś pięknego z gruzów, które zostawiają inni. Moja podróż od ofiary do osoby wzmocnionej nie była łatwa, ale każda łza, każdy moment zwątpienia był krokiem w kierunku tego, kim jestem dzisiaj. Odnalazłam swój głos, nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich, którzy kiedykolwiek czuli się niedocenieni, odrzuceni. Może i ja mogłabym kiedyś napisać książkę. Kto wie? Ale na razie cieszę się tym, co mam. Cieszę się z każdego spotkania naszego klubu, z każdej szczerej rozmowy, z każdej nowej historii, którą dzielimy. Moja praca analityka danych, choć stabilna, nigdy nie dawała mi takiej satysfakcji, jak to, co robię teraz. Zmieniłam swoje życie. Teraz to ja jestem gospodarzem, organizuję spotkania, planuję przyszłość. Nie jestem już cieniem, jestem światłem. Patrzę w przyszłość z pewnością siebie, wiedząc, że niezależnie od tego, co przyniesie los, mam w sobie siłę, by to pokonać. To był mój sposób na odzyskanie sprawczości. Nie chodziło o zemstę, nie o to.
Chodziło o udowodnienie sobie, że jestem silniejsza, niż myślałam. Że moje marzenia mają znaczenie, a moja pasja jest prawdziwa. Czasami najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, z samymi sobą. I te, w których odkrywamy, kim naprawdę jesteśmy. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób Cię poruszyła, chciałabym usłyszeć Twoje przemyślenia w komentarzach poniżej. Daj znać, czy kiedykolwiek czułeś się wykluczony lub niedoceniony i jak sobie z tym poradziłeś. Zostaw też proszę kciuk w górę, jeśli uważasz, że ta historia zasługuje na to, by dotrzeć do większej liczby osób. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrypcji i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych opowieści o odporności i zwycięstwie. Dziękuję, że tu jesteś. Pamiętaj, twoja historia też ma znaczenie.